Protestujemy przeciwko podstawie programowej z dwa tysiące dwunastego roku. Dla uczniów gimnazjum z języka polskiego jest wykluczone, są wykluczone nawet fragmenty pana Tadeusza. Licealiści natomiast ma, nie mają lektury z Potopu, nie mają w spisie w kanonie lektur. Co piąty uczeń z gimnazjum wybiera szkolnictwo zawodowe. W związku z czym nie może nie zapoznać się z całością tekstu, gdyż to jest tylko dobra wola nauczyciela, gdyż szkoły zawodowe mają przewidziane tylko fragmenty pana Tadeusza. Protestujemy tutaj przed pomnikiem Adama Mickiewicza, czytając do godziny osiemnastej dzisiaj fragmenty naszej epopei narodowej. Protest będzie w październiku kontynuowany. Protestujemy również przez wsparcie na Facebooku. Wpisujecie Pan Tadeusz protestuje, dwunastego września wydarzenie i macie Państwo pełną informację. Zapraszamy, zapoznajcie się z naszą działalnością. Być może będziecie chcieli dołączyć czy do czytania z nami pana Tadeusza, czy do poparcia akcji na Facebooku. Inwokacja, którą moje pokolenie i starsze pokolenia miały obowiązkowo na pamięć się nauczyć, teraz nie jest niestety wymagana w szkole, czyli najbardziej znany tekst z naszej epopei narodowej nie jest obowiązkowy dla uczniów. My dzisiaj czytamy fragmenty pana Tadeusza. Zapraszamy do wsparcia nas również na Facebooku. Tam jest informacja o tej rozwijającej się akcji społecznej. Pan Tadeusz protestuje jest symbolicznym zdaniem z wnioskiem końcowym. Obecny rząd działa na szkodę Polaków. Ten rząd jest jak gangrena na zdrowej tkance narodu.
Jest, brawo. Bardzo dobrze. Sprzedawczyki. Szumilas, kurczę, na te,
Księga pierwsza. Księga pierwsza, Gospodarstwo.
na platformę i zatopi.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
A to protestuję, bo lekturę
Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem.
Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany. Martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść zawrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, Do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dziecielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą, zieloną, na niej z rzadka ciche grusze siedzą.
Dziękujemy Michałowi z pierwszego liceum ogólnokształcącego w Krakowie, który z nami już jest ósmy dzień protestu, czyta fragmenty pana Tadeusza, wspiera nas również jako pierwszy w Wodzirej Poloneza. Tańczyliśmy trzykrotnie Poloneza i Michał z Barbarą byli pierwszą prawą prowadzącą tutaj na płycie rynku wokół pomnika Adama Mickiewicza.
Słońce już gasło, wieczór był ciepły i cichy, okrąg niebios gdzieniegdzie chmurkami zasłany, u góry błękitnawy, na zachód różany. Chmurki wróżą pogodę jasne i świecące. Tam, jako trzody owiec na murawie śpiące, ówdzie nieco drobniejsze jak stada cyranek, na zachód obłok na kształt różowych firanek, przejrzysty, sfałdowany, po wierzchu perłowy, po brzegach pozłacany, w głębi purpurowy. A szlachta ciągle pije i wiwaty wznosi Napoleona, wodzów, Tadeusza, Zosi. Wreszcie z kolei wszystkich trzech par zaręczonych, wszystkich gości obecnych, wszystkich zaproszonych, wszystkich przyjaciół, których kto żywych pamięta i których zmarłych pamięć pozostała święta. I ja tam z gośćmi byłem, miód i wino piłem, a com widział i słyszał, w księgi te umieściłem. Dziękuję za umożliwienie przeczytania. Dzień dobry Państwu, jestem z Krościenka nad Dunajcem, jest to stolica ruchu oazowego. Zupełnie, zupełnie przy okazji innej jestem w Krakowie, ale jestem zachwycony tym, że taka inicjatywa powstaje. Prawdę powiedziawszy, nie zależy mi na tym, czy to jest inicjatywa Gazety Polskiej, czy innej gazety. Ważne jest dla mnie, aby dzieci, młodzież miały możliwość czytać pana Tadeusza, żeby, żeby licealiści mieli kontakt z naszą, z naszą i poezją, i prozą, z Sienkiewiczem, z trylogią. Słyszałem, że ma to być likwidowane więcej. Ten protest nie dotyczy lekcji historii. Jestem całym sercem za tym, aby do gimnazjum wrócił cały cykl historii, aż do historii najnowszej, aby nie urywał się na pierwszej wojnie światowej.
Skąd w królestwie skrzydlatym tyle zamieszania?
Jestem jak najbardziej za, popieram ten protest. Bardzo mi przykro, że muszę już jechać, ale trzymam kciuki do osiemnastej, żeby tu było jak najwięcej ludzi.
Jaka burza te ptaki tak wcześnie wygania i wygania?
Dziękuję bardzo.
Aż oto nowe stada, jakby gilów, siewek i szpaków, stada jasnych kit i chorągiewek zajaśniały na wzgórkach, padają na błonie. Konnica, dziwne stroje, niewidzialne bronie, pułk za pułkiem, a środkiem, jak stopione śniegi, płyną drogami kute żelazem szeregi. Wojna, wojna, nie było w Litwie kąta ziemi, gdzie by jej huk nie doszedł pomiędzy ciemnymi puszczami. Chłop, którego dziady i rodzice pomarli, nie wyjrzawszy za lasu granice, których innych na niebie nie rozumiał krzyków, prócz wichrów, a na ziemi prócz bestii ryków, gości innych nie widział oprócz półleśników, teraz widzi. Na niebie dziwna łuna pała, w puszczy łosko, to kula od jakiegoś działa, zbłądziwszy z pola bitwy, dróg w lesie szukała, rwąc pnie siekąc gałęzie. Żubr, brodacz sędziwy, zadrżał we mchu, najeżył długie włosy grzywy, wstaje na wpół. Na przednich nogach się opiera i potrząsając brodą zdziwiony spoziera na błyskające nagle między łomem zgliszcze. Był to zbłąkany granat. Kręci się w les, świszcze, pęk z hukiem jakby piorun. Żubr pierwszy raz w życiu zląkł się i uciekł w głębszym schować się ukryciu.
Szkoły gimnazjalne nie mają w kanonie lektur nawet fragmentów pana Tadeusza. Natomiast dwadzieścia procent młodzieży wybierającej szkolnictwo zawodowe spotyka się tylko z fragmentami naszej epopei narodowej. Wesprzyjcie nas na Facebooku, wpisując pod hasłem Pan Tadeusz protestuje. Po prostu kliknijcie, że lubicie to, jeśli Wam się spodobała nasza akcja społeczna. Zaproście również znajomych do wsparcia tej akcji. Jest to ósmy dzień protestu. Tam Państwo oglądacie mini migawki z poprzednich czterech dni, z dwunastego, trzynastego, czternastego i piętnastego września, kiedy byli z nami. Między innymi czytał fragmenty pana Tadeusza Stanisław Markowski, dokumentalista, artysta fotografik, kompozytor, autor muzyki do hymnu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Był z nami profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, pan Bogusław Dopart, który jest kierownikiem Katedry Literatury Oświecenia i Romantyzmu Uniwersytetu Jagiellońskiego. Byli członkowie K P N u Krzysztof Zdy, Sława Bednarczyk i Stanisław Zamojski. Zapraszamy wszystkie młode osoby, gdyż was było najwięcej.
Się pod tym symbolicznym banerem. Swoje uwagi, wiersze również dotyczące pomysłów urzędników Ministerstwa Edukacji Narodowej tutaj zanieśliście. Zapraszamy Was wszystkich do wsparcia nas również w sieci, czyli na Facebooku. Wpisujecie Pan Tadeusz protestuje.
Myślę, że obecne formy rozrywki, które są, które, z których możemy korzystać, same, same się narzucają. Każdy z nich chętnie korzysta, ale niekoniecznie są to wartościowe rzeczy, niekoniecznie są to rzeczy, na które warto zwracać uwagę. I rolą szkoły nie jest ułatwiać yy, wchodzenie w takie bzdury. Rolą szkoły jest pokazywać, że są lepsze formy rozrywki i kształtować inteligentnych ludzi, bo głupi sami się rodzą i sami powstają, to nie jest żadna sztuka. I ułatwianie bycia głupim to, to po co te szkoły? To można je zlikwidować, bo, bo są w takim wypadku niepotrzebne. Myślę, że przede wszystkim to, że postępuje proces skretynienia narodu, to, że się ucina kolejne partie edukacji, to, że postęp może leci w telefonach komórkowych, które przyjeżdżają do nas z Chin, ale kompletnie go nie ma w, w naszej edukacji, która się obniża, systematycznie się obniża, yy, likwiduje się liceum czteroletnie, wstawia się gimnazjum, yy, likwiduje się lektury, yy, postępuje się tak, jakby miało się przekonanie, że człowiek z każdym wiekiem, z każdym rokiem urodzony jest coraz głupszy i nie może pojąć pewnych spraw. I to wszystko później rzutuje na, na podejście ludzi do życia, na, na to, jak, yy, jak żyją, na to, jak są zorientowani w świecie, który jest wokół nich i, i to, jak się zachowują. I myślę, że ten protest, chociaż niewielki, jest zawsze powodem do, do pokazania, przeciwstawienia się te, tej polityce, która jest obecnie prowadzona. I trzeba to robić, tak samo jak wiele innych spraw.
Ja właściwie to nie wiedziałem, czy jechać do Warszawy, czy przyjść tu na, na ten protest, ale do Warszawy jechać musiałem. Natomiast cały czas w Warszawie myśmy rozmawiali o tym proteście, wiedzieliśmy o nim. No i jest ten pierwszy dzień, gdzie znalazłem chwilkę czasu, żeby tu przyjść. A pytasz dlaczego, to ja ci powiem. Zawsze jak Polska jest zagrożona, to byłem nauczony jej bronić. Gdyby trzeba było strzelać, to bym strzelał, a dzisiaj trzeba protestować. Ja się na to nie wyrażam zgody, żeby naszym dzieciom zabierano zarówno Mickiewicza, jak i Sienkiewicza, żebyśmy nie wiedzieli, kim jesteśmy.
Chce z pamięci, nie ma tremy, twierdzi, że z pamięci potrafi przypomnieć sobie i odczyta, a czy odczyta, wyrecytuje fragmenty pana Tadeusza.
Telimena królewej izbie zwrócona, wachlując batystową chusteczką ramiona. Jak mamę kocham, rzekła. Hrabia się nie myli, znam ja dobrze Rosję. Państwo nie wierzyli, jak im nieraz mówiłam, jak tam z wielu względów godna pochwały czujność i srogość urzędów.
Co to za miasto? Nikt z panów nie był w Peterburgu? Chcecie może plan widzieć? Plan mam dotąd w biurku. Na tym świat petersburski zwykł mieszkać na daczy, to jest w pałacykach miejskich, dacza wioskę znaczy. Mieszkałam w pałacyku tuż nad Newą rzeką, niezbyt blisko od miasta i niezbyt daleko, na niewielkim, umyślnie sypanym pagórku. Chcecie może plan widzieć? Plan mam dotąd w biurku. Otóż na me nieszczęście na jądącą sąsiedztwie jakiś mały czynownik siedzący na śledztwie trzymał kilku hartów. Ach, co to za męczarnie, gdy blisko mieszka jakiś mały czynownik psiarnie. Ilekroć z książką wyszłam sobie do ogrodu, żyć księżyca blasku wieczornego wschodu, zaraz pies przyleciał i kręcił ogonem i strzygł uszami, jakby był szalonym. Nieraz się nalękałam. Szczęście mi z tych psów wróżyło jakieś nieszczęście. Tak się też zdarzyło. Bo gdym szła do ogrodu pewnego poranka, hart ust mych zdławił mego kochanka, Polończyka. Ach, to była rozkoszna psina. Miałam ją w podarunku od księcia Sukina na pamiątkę. Rozkoszna, zwinna jak wiewiórka. Mam jej portrecik, tylko nie chcę iść do biurka.
Dziękujemy pa- pięknej kobiecie, która się nie przedstawiła. Ja myślałam, że to jest pani aktorka. Pani aktorka okazuje się być panią polonistką. Tutaj zapytałam znajomych, proszę się przedstawić. I wspaniale pani interpretuje.
Mam na imię Natalia. Tak, jestem absolwentką filologii polskiej z Rzeszowa. No, ja oczywiście przyłączam się do protestu.
Mam na imię Michał.
Michał, o, to rodowe imię mo mojej rodziny, tak a propos, ale przede wszystkim za zadam ci takie proste pytanie. Dzisiaj jest niedziela, e, strasznie wszyscy, wszystkie media narzekają na młodzież. Co ty tu w ogóle robisz?
Od ośmiu dni uczestniczę w protestach Pan Tadeusz protestuje, dlatego że trzy tygodnie temu zacząłem jedno z najlepszych liceów w Małopolsce i z całą odpowiedzialnością tego, co mówię, powiem, spodziewałem się więcej. Spodziewałem się więcej po języku polskim, po wiedzy o społeczeństwie, o, po historii, a tymczasem ciągle przez te trzy tygodnie powtarzam to, co spokojnie wiedziałem w podstawówce. Z całą odpowiedzialnością mówię, nie dowiedziałem się nic nowego z przedmiotów humanistycznych i to jest straszne, dlatego że to jest synonim upadku. A skoro pan Tadeusz jest filarem polskiej państwowości, tak samo jak granice polskie, jak hymn, jak flaga, to nie widzę żadnego powodu, dla którego nie miałby on być w programie lektur obowiązkowych.
No ja muszę podziękować w takim razie twoim rodzicom, ojcu i matce. Nie znam ich, ale domyślam się, że się wychowali dobrze na dobrego Polaka. W każdym razie ja ci serdecznie dziękuję, że nauczyłeś się walczyć już o swoje.
No, mam nadzieję. No tak właśnie jest.
A i dziękuję ci w imieniu moich wnuczek, które są trochę mniejsze, ale mam nadzieję, że gdyby dalej coś takiego robili, to one się stawią solidarnie. To jeszcze raz się serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dlaczego to jest istotny Pan Tadeusz według pana dla tych młodych ludzi?
Ja, ja mam siedemdziesiąt pięć lat. Za komuny ja czytałem pana Tadeusza. Ja praktycznie pierwszą księgę znam na pamięć.
To, to niczym się pan nie różni od ludzi z Kazachstanu, bo oni znają całą księgę, bo to czasem była jedyna księga ich życia. Ale to, to mnie cieszy, bo coraz rzadziej można spotkać ludzi, którzy w ogóle mówią o panu Tadeuszu, a jeszcze go znają. Ale zgodzi się pan z, z nami, że jest to krzywda dla, dla dzieci polskich zabrać im.
To jest straszne, jak ja słyszę to, jak ja słyszę to, że zabrano pana Tadeusza, że zabrano y, Sienkiewicza.
To tak jakby Gruzinom zabrać Szota Rustaweli.
Nie, to jest straszne.
Protestujemy przeciwko podstawie programowej z dwa tysiące dwunastego roku, gdzie gimnazjaliści nie mają nawet fragmentów pana Tadeusza w kanonie lektur. Natomiast co piąty młody Polak wybierający szkolnictwo zawodowe nie ma możliwości zapoznania się z całością tekstów pana Tadeusza, gdyż ma obowiązkowe tylko fragmenty naszej epopei narodowej.
Epilog. O tym, że dumać na paryskim bruku, przynosząc z miasta uszy pełne stuku, przekleństw i kłamstwa, niewczesnych zamiarów, za późnych żalów, potępieńczych swarów. Biada nam zbiegi, żeśmy w czas morowy lękliwe nieśli za, za granicę głowy. Bo gdzie stąpili, szła przed nimi trwoga. W każdym sąsiedztwie znajdowali wroga. Aż nas objęto w ciasny krąg łańcucha i każą oddać co najprędzej ducha. A gdy na żale ten świat nie ma ucha, gdy ich co chwila nowina przeraża, bijąca z Polski jak dzwon ze cmentarza. Gdy im prędkiego zgonu życzą straże, wrogi ich wabią z dala jak grabarze. Gdy w niebie nawet nadziei nie widzą, nie dziw, że ludzi świat siebie ohydzą, że utraciwszy rozum w mękach długich, plwają na siebie i żrą jedni drugich. Chciałem pominąć ptak małego lotu, pominąć strefy ulewy i grzmotu i szukać tylko cienia i pogody, wszak dzieciństwa, domowe zagrody. Jedyne szczęście, kto w szarej godzinie z kilku przyjaciół usiadł przy kominie.
Obecny rząd działa na szkodę Polaków. Ten rząd jest jak gangrena na zdrowej tkance narodu.
Wesprzecie nas, wpisując dwunastego września dwa tysiące trzynastego na Facebooku wydarzenie Pan Tadeusz protestuje. Dołączcie do protestu na Facebooku. Dołączcie do protestu tutaj przed pomnikiem Adama Mickiewicza, gdzie czytamy fragmenty naszej epopei narodowej dzisiaj do godziny osiemnastej oraz będziemy czytać je również w październiku. Informacja będzie na Facebooku. Pan Tadeusz protestuje. Jest to sprzeciw społeczny przeciwko działaniom urzędników Komisji Edukacji Narodowej. Wesprzyjcie nasz protest, nasz protest na Facebooku, wesprzyjcie nas czytając fragmenty pana Tadeusza przed pomnikiem wieszcza. Będziemy czytać również fragmenty naszej epopei narodowej w październiku. Podstawa programowa z dwa tysiące dwunastego roku. Protest będzie w październiku kontynuowany. Protestujemy również przez wsparcie na Facebooku. Wpisujecie Pan Tadeusz protestuje, dwunastego września wydarzenie i macie Państwo pełną informację. Zapraszamy, zapoznajcie się z naszą działalnością. Być może będziecie chcieli dołączyć czy do czytania z nami pana Tadeusza, czy do poparcia akcji na Facebooku.
Koncert Jankiela. Było cymbalistów wielu, ale żaden z nich nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, guście i talencie. Proszą, ażeby zagrał. Podają cymbały. Żyd wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały. Odwykł od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka, gdy to Zosia widzi, podbiega i do białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączką po siwej brodzie starca głaska i dygając, Jankielu mówi, jeśli łaska, wszak to me zaręczyny, zagrajże Jankielu, wszak nieraz przyrzekałeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił. Kiwnął brodą na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą. Podają krzesło, usiadł, cymbały przynoszą, kładą mu na kolanach. On patrzy z rozkoszą i dumą, jak weteran w służbę powołany. Gdy mu wnuki ciężki jego miecz ciągną ze ściany. Dziad śmieje się, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoni jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrużonymi na poły oczyma milczy i nieruchome drążki w rękach trzyma. Brzmi polonez trzeciego maja, Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość się uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu trzeciego maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali.
Telimeno, Tadeusz rzekł. Dali Bóg, nie, nietrwałe mam serce, ani ciebie unikam przez gardę, ale uważ no sama. Wszak nas widzą, śledzą. Czy, czyż można tak otwarcie? Czy ludzie, coż ludzie powiedzą? Wszak to nieprzyzwoicie, to dali Bóg jest grzechem.
Grzechem, odpowiedziała mu z gorzkim uśmiechem. Niewiniątko, baranek, ja, będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćby mnie odkryto, choćby mnie osławiono, a ty? Ty, mężczyzna? Cóż szkodzi z was któremu, chociaż się i przyzna, że ma romans z dziesięciu naraz kochankami. Mów prawdę. Chcesz mnie rzucić. Zalała się łzami.
Telimeno, cóż by świat mówił o człowieku, rzekł Tadeusz, który by teraz w moim wieku zdrów, żył na wsi, kochał się, kiedy tyle młodzi, tylu żonatych od żon, od dzieci uchodzi za granicę, pod znaki narodowe bierze, choćbym chciał zostać, czy to ode mnie zależy? Ojciec mnie testamentem kazał, abym służył w wojsku polskim. Teraz stryj ten rozkaz powtórzył. Jutro jadę, zrobiłem już postanowienie i dal Bóg Telimeno, już go nie odmienię.
Nie chcę ci zagradzać drogi do sławy, szczęściu twojemu przeszkadzać. Jesteś mężczyzną. Znajdziesz kochankę godniejszą serca twojego. Znajdziesz bogatszą, piękniejszą. Tylko dla mej pociechy niech wiem przed rozstaniem, że twoja skłonność była prawdziwym kochaniem. Że to nie był żart tylko, nie rozpusta płocha, lecz miłość. Niech wiem, że mnie mój Tadeusz kocha. Niech słowo kocham jeszcze raz z ust twych usłyszę. Niech je w sercu wyryję i w myśli zapiszę. Przebaczę łacniej, chociaż przestaniesz mnie kochać, pomnąc, jakeś mnie kochał.
Jestem nauczycielką, polonistką i zależy mi na tym, żeby młodzież czytała, słuchała, poznawała, uczyła się na pamięć pana Tadeusza. To jest nasza tożsamość. I dlatego, droga pani minister, Krystyno Szumilas, kto dla twego nazwiska znajdzie lepszy wyraz, kto zrobi ci reklamę lepszą niż wieszcz Adam? Niech więc te piękne strofy moim uczniom zadam, a pana Tadeusza wśród lektur pozostaw. To jedna mądra będzie w twym rządzeniu z postaw, a złemu pomysłowi na Facebooku dołożę. Poślę mu muchomora, między bajki włożę.